Hello everyone, I am Gadrin and I'm here with my cousin Karol. Uh, today we will be doing a little blind Q and A and... Wait a second. Oh, ja miałem gadać po polsku.
Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w takim materiale dosyć niezwykłym. Po pierwsze niezwykłym dlatego, że obok mnie siedzi mój kuzyn Damian, siemano Damian.
No siemanko.
A po drugie dlatego, że mamy dzisiaj, słuchajcie, dla was specjalny odcinek. Myśleliśmy, żeby nagrać dla was jakiś challenge. Pytałem nawet na moim fanpage na Facebooku, jaki challenge chcielibyście zobaczyć w naszym wykonaniu. Było strasznie dużo propozycji, głównie odnośnie Pizza Challenge, ewentualnie Coca-Cola Challenge, ale pomyśleliśmy, że chyba Coca-Cola Challenge jest zbyt mało jakiś tam kreatywny. Ostatnio dosyć dużo się go pojawia, więc nie ma sensu go robić. A Pizza Challenge zajmie nam za dużo czasu, Damian jutro rano wyjeżdża, także musimy się streszczać i w związku z tym nagramy dzisiaj dla was głuche Q and A.
Głuche Q and A polega na tym, że jeden z nas będzie miał na uszach te słuchawki i będzie e, grała w tych słuchawkach bardzo głośna muzyka. W tym czasie druga osoba będzie na e, tej drugiej osobie zadawać pytania. E, teraz osoba, która słucha głośnej muzyki, będzie musiała patrzeć na usta osoby, e, żeby domyśleć się, co ta osoba py- o co ta osoba pyta i wtedy na te pytanie odpowiedzieć.
Tak. Dokładnie, to, to są takie główne zasady. Mamy tutaj przygotowane dwa telefony. Na jednym telefonie będziemy podłączeni yy, ze słuchawkami, będziemy słuchali na nim muzyki, a drugi telefon posłuży nam do tego, aby przeczytać, słucha-, słuchajcie, pytania. I generalnie, jeżeli chce-, chcecie więcej tego typu challenge, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. Myślę, że za pięć tysięcy lajków postaram się znaleźć kolejną osobę, z którą mógłbym e, ten materiał nagrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się spodoba. No i chyba możemy zaczynać. Okej, żeby było sprawiedliwie, zagramy w kamień, papier, nożyce do jednego punktu. Oto kto zaczyna. Ten, kto wygra, zaczyna, zadaje jako pierwsze pytania. Gotowy?
Dobra.
Trzy, cztery. Jako pierwszy. Dobra, słuchajcie, Damian się już przygotował. Ja biorę czarny telefon, na którym mam zapisane wszystkie pytania i każdy z nas zadaje po, słuchajcie, dziesięć pytań. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Muzyka odpalona? Leci. Słyszysz mnie?
Tak. <laughs> Słyszę cię.
<laughs>
Jest trochę podgłośne?
Dobra. <laughs> Okej. O, dobra, jest dobrze?
Dobra.
<laughs> Dobra, słuchajcie, czyli to...
Wiem, o co pytasz.
Dobra, okej, to jest znak, że, że jest okej. Pierwsze pytanie, gotowy? Gotowy? <laughs> Tak. Dobra, uwaga. Pierwsze pytanie. Jedziesz na koniu. Co robisz?
Od dwóch lat.
<laughs> Nie, trochę, no, powtórzmy to. Skup się. Jedziesz na koniu. Co robisz? <laughs> To, to koniec. Koniec pytania.
Dobrze się czuję, tak.
<laughs> Dobra, okej. To pierwsze pytanie mu nie poszło. Słuchajcie, lecimy z drugim. Dlaczego dziewczyny lubią podpaski ze skrzydełkami?
Za szybko ustami ruszasz.
Ale jest... Dobra. Dlaczego dziewczyny lubią podpaski ze skrzydełkami?
Dlaczego cię widzę? Bo... Bo przede mną stoisz. Siedzisz to.
No, no dobra, okej. Dziewczyny lubią podlaski ze skrzydełkami, dlatego że przed nim siedzę. No dobra, słuchajcie, trzecie pytanie, uwaga. Gotowy? Gotowy? <laughs> Okej, okej, gotowy.
A to było to pytanie? Aha.
Dobra, spokojnie. Uwaga, trzecie. Skoro gorące posiłki przyrządzasz na ogniu, to czemu zimnych nie przyrządzasz na lodzie? <laughs>
Ty, ty tak, ty tak, ty myślał, nie? <laughs> Nie, nie wiem.
Spokojnie. Skoro gorące posiłki przyrządzasz na ogniu, to dlaczego zimne posiłki nie są przyrządzane na lodzie?
Bo... Bo... W moim laptopie <laughs> mam niewiele gier, to... No, nie wiem.
Nie, nie, nie wiem, okej, bo, bo na jego laptopie ma niewiele gier, słuchajcie, to jest odpowiedź na to pytanie. Czwarte pytanie. Gotowy? <laughs> Gotowy. Uwaga, słuchajcie. Czemu jak klaszczę, to do domu nie wpada mi lodówka pełna mlecznych kanapek?
Po, powtórz.
<laughs> Dobra.
Powoli.
Okej. Czemu jak klaszczę, to do domu nie wpada mi lodówka pełna mlecznych kanapek?
W dzieciństwie.
W dzieciństwie, nie, w dzieciństwie też mi nie wpadała.
Nie.
No nie, właśnie nie.
Tak.
Nie.
Co? Nie.
Dobra, słuchajcie, ja...
Dobra, w dzieci... Nie wiem.
Jaka... Nie, nie, nie wiem, to jest, słuchajcie, kolejny raz nie dam rady. Dobra, słuchajcie, dajmy mu kolejną szansę. Piąte pytanie.
Piąta?
Piąte. Gotowy? <laughs> Dobra, słuchajcie, uwaga. Dlaczego, gdy otwieram szafę, tak, tak właśnie otwieram szafę, to nie ma tam Narni?
Dlaczego ciągnąć... Co?
Szafę?
Czemu ciągnę słuchawki?
Nie, nie, nie.
<laughs>
Dlaczego ciągnę szafę? Znaczy, gdy otwieram... Dlaczego, gdy otwieram szafę? To jeszcze nie jest koniec. <laughs> Jeszcze raz. Dlaczego? Rozumiesz?
Tak, dlaczego?
Dobrze, tak, tak. Gdy otwieram szafę...
Dlaczego pijemy kawę? Bo wydaje mi się dlatego, że ludzie potrzebują kafeiny rano po to, żeby w całym dniu pracować dobrze, tak?
Dobra, słuchajcie, to nie ma sensu, lecimy dalej. Szóste pytanie, gotowy? Gotowy? Zrozumiem, słuchajcie, w końcu, za szóstym razem. Uwaga. W jaki dzień wypada środa popielcowa? <laughs> Koniec.
Po powtórz?
W jaki dzień wypada środa popielcowa?
W sobotę?
Zrozumiał prawie, słuchajcie. Środa popielcowa. Środa popielcowa.
W środę.
Brawo. Słuchajcie, pierwszy raz. Szóste pytanie, jedno zaliczone. Siódme pytanie.
Tak?
Gotowy?
Tak?
<laughs> Tak, gotowy, słuchajcie. Okej. Uwaga. Jak układają się relacje z twoim chłopakiem? <laughs>
Znaczy, wydaje mi się, że uda mi się zostać programistą.
Ojcem. Programistą? A to przez twojego chłopaka?
Co?
Przez twojego chłopaka?
Tak.
Przez niego?
No.
<laughs> Tak?
Tak.
Nie słuchajcie, czy on jest, zrozumiał czy nie, ale nieważne. To przez jego chłopaka zostanie programistą. Dobra, ósme pytanie. Gotowy?
Ósme?
Ósme. Gotowy? Tak? Powiedz, że tak. <laughs> On kiwa głową, nie rozumiał, tylko kiwa głową na pałę. Dobra, słuchajcie. <laughs> Lecimy. Budzisz się rano z przyciskiem... A, sorry, jeszcze raz. Ósme pytanie. Budzisz się rano z przyciskiem na czole. Co robisz?
Ja się nie mogę skupić na tym, że gada przez tą muzykę.
Trudno, musisz.
Dobra, powiedz jeszcze raz.
Dobra. Budzisz się rano z przyciskiem na czole. Co robisz?
<clears throat> Są na to dwa sposoby.
No. <laughs>
Znaczy...
Jeszcze raz. Budzisz się rano.
Spać?
Nie. Wstawać. Wstawać.
A, wstawać.
Tak. Z przyciskiem na czole.
Wstawać na czole?
<laughs> Nie. Przycisk na czole.
A, czy się kiedykolwiek uderzyłem w coś, jak wstawałem z łóżka? <laughs> Nie.
<laughs> Tak.
Nie. Znaczy w sumie tak, u ciebie kiedyś.
Dobra, słuchajcie, nie, to, to, to też nie, nie ma sensu. Uderzył się u mnie kiedyś. Przedostatnie pytanie.
To już jest kolejne pytanie?
Tak? Nie. Nie.
A.
To jest zapowiedź. Dzie- dziewiąte.
Dziewiąta?
Tak. Dziewiąte pytanie. Gotowy?
Tak.
<laughs> Rozumiesz mnie?
Tak.
Na pewno?
Tak.
Jesteś gejem?
Tak.
<laughs> Dobra. Ile końców ma sznurek?
Tak.
Nie, nie, nie. Ile... Skup się, bo to jest proste. Ile końców... <laughs> Skup się. Ile końców ma sznurek?
Coś mam, tak? Pytasz, czy coś mam.
Nie. Nie.
Aha.
Ile końców? Końców. Końców ma sznurek? Sznurek.
Ile tutaj przyniosło koszulek? <laughs> Tak, tak zrozumiałem.
No, prawie. Nie, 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 nie.
Nie, okej. Ale, o, no, jeszcze raz. Czekaj, bo się, bo się muzyka przycisza.
Ostatni. Dobra. Czekajcie, przewinę mu, żeby nie było.
Uwaga.
Nic nie ma.
Wiem. <laughs> Czekaj.
<laughs>
Teraz wiem. No, leć! Leć.
O.
Dobra. Ile końców ma sznurek? Sznurek.
Znaczy mam tak, mam parę bluzek, <laughs> mam spodenki, <laughs> dwie pary, mam bluzę i skarpetki, majtki.
<laughs> Dobra, słuchajcie, to było dziewiąte pytanie. Lecimy z ostatnim. Gotowy?
Tak.
Dziesiąte pytanie.
Tak.
Ostatnie.
Tak.
Jesteś tego świadom?
Nie wiem, co mówisz, ale tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, uwaga. Jak miał na imię i skąd pochodził Zbyszko z Bogdańca? Jak miał na imię
Jak miała na imię? O.
i skąd pochodził?
Moja...
I skąd pochodził? Pochodził. Zbyszko... Ściszyła ci się muzyka. Czekaj.
Ja.
Zbyszko z... Jak miał na imię i skąd pochodził Zbyszko z Bogdańca? <laughs>
Coś tam z wakacji?
No nie wiem, czy Bogdaniec to wakacje akurat, ale...
Jak miała na imię?
Jak? Słuchaj mnie.
Nie.
Jak miał na imię i skąd pochodził? Skąd pochodził?
Alicja.
<laughs> Zbyszko z Bogdańca miał na imię Alicja i z nikąd nie pochodził. Dobra. Damianku, brawo, udało ci się odpowiedzieć na jedno pytanie, dobrze? Reszta, w ostatnim było, byłeś blisko. Ostatnie było, jak miał na imię i skąd pochodził Zbyszko z Bogdańca? No. Jak miała na imię?
Aha.
Alicja. <laughs> Nie ma, słuchajcie, dobra. Także to, była, to było pierwsze dziesięć pytań do Damianka. Teraz zamieniamy się rolami, ja zakładam słuchawki, a Damian przygotowuje swoje pytania. Dobra, słuchajcie, u mnie już leci muzyka, także nic nie słyszę. Damian, zrób test.
Yy, robię test. Czy słyszysz to, co mówię? Rozumiesz mnie? Słyszysz mnie?
T- tak, tak, dobra, z- zaczynamy.
To do, dobrze. W takim razie pierwsze pytanie leci.
Ach.
Gotowy? Pierwsze pytanie?
Dobra, pierwsze pytanie.
Tak, pierwsze pytanie.
Rozumiem, pierwsze pytanie, tak, tak.
Tak, tak, dobrze. Kiedy przeprowadzisz się do swojego chłopaka?
Jeszcze raz, wolniej, wolniej.
Dobrze. Kiedy przeprowadzisz się do swojego chłopaka?
Kiedy przeprowadzę się do swojego chłopaka? Nie mam chłopaka.
Ale udało mi się pierwsze.
Mam dziewczynę, pozdrawiam serdecznie.
Chyba, chyba za cicho muzyka. Coś mi się tak zdaje.
Co?
Za cicho muzyka.
Dlaczego muzyka?
Dobra, nieważne. Dobrze jest, <laughs> lecimy dalej.
<laughs> No.
Um, jaki jest twój ulubiony bigos?
Jeszcze raz.
Jaki jest twój ulubiony bigos?
Jaki jest mój ulubiony Peugeot? <laughs>
No nie. Blisko, ale nie. Blisko. Jaki jest twój ulubiony bigos?
Ulubiony przedmiot?
Nie. Po prostu...
Jaki jest twój ulubiony bigos? Może on nie, może on nie lubi bigosu, no.
Mój ulubiony pilot to jest ten czarny, który mam do telewizora, no.
Dobrze. Trze- trzecie pytanie. Trzecie pytanie, gotowy?
Trzecie pytanie, dobra.
Jak nazwali cię rodzice przy narodzinach?
Jak się nazywa odziany młodzianin? <laughs> To jeszcze raz.
No. Jak nazwali cię rodzice przy narodzinach?
Jak nazywa się rodzina Brzydka? <laughs> Nie wiem. Ugly Family? Nie wiem.
Dobra, następne. Czy jeszcze raz?
E, Jeszcze raz, tak.
Dob- dobrze, o, zrozumiał to chyba coś, chyba coś cicho muzyka.
Poproszę. Co?
Chyba cicho muzyka, bo zrozumiałeś, co mówiłem, jak szybko mówiłem.
Nie, nie, nie rozumiem cię.
Dobra, nieważne. Następne pytanie. Znaczy te samo, te samo.
Czekaj, już mówisz?
Nie.
Dobra.
Dobra. Jak nazwali cię rodzice przy narodzinach?
Jak nazywał się człowiek, który mieszkał?
Mhm, mhm.
<laughs> Nie, nie mam pojęcia.
<laughs> No to...
Nie, nie wiem, jak się nazywał. Nie wiem.
Dobra, na, następne. Czwarte.
Czwarte.
Tak.
Dobra.
E, do you understand this question?
Gdzie mam tatuaż? Nie mam nigdzie. <laughs>
Okej. Dobrze wiedzieć. <laughs> Chyba z angielskiego nie zda, ale...
Nie rozumiem, co mówi. Następne, czy to...
Następne.
A, już kolejne.
Następne. Tak.
Które?
E, piąte. Tak, chyba.
Piąte, dobra.
Policzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąte.
Piąte, dobra.
Czy jara cię denaturat?
Je jeszcze raz, bo...
Czy jara cię denaturat?
Czy nagram kiedyś z tatą? Nie wiem, jak będzie chciał, to tak.
No dobrze, no to ciekawe. Kolejne pytanie. E, tutaj, jeżeli oglądaliście sitr0x od już jakiegoś czasu, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Kiedy Skyrim?
Przy Tajlandii? <laughs> Co jest przy Tajlandii?
No na pewno nie Skyrim.
Je jeszcze raz powiedz.
Kiedy Skyrim?
Kiedy Skyrim? Nie wiem, kiedy Skyrim.
No nie, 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 nie.
Zapytaj się, zapytaj się Skyena, kiedy Skyrim.
Dobra, na, następne pytanie.
Następne pytanie?
Tak, tak. Siódme.
Ósme?
Siódme.
Siódme?
Tak.
Dobra.
Co sądzisz o sytuacji politycznej w Vanuatu?
Co chodzi od tyłu w Iraku?
Nie.
<laughs> Co chodzi od tyłu w Iraku?
Nie.
Ra je jeszcze raz.
Co sądzisz o sytuacji politycznej w Vanuatu?
Teraz zrozumiałem, co nosił jak Jan Brzechwa w Iraku, ale...
<laughs>
<laughs> No nie mam pojęcia, co nosił, jakie swoje rzeczy na pewno.
No na pewno.
Udało się?
Nie.
A. Ósme?
Tak. Nie. A, tak, ósme, no. Okej. W porządku. Czy wciąż dostajesz klapsy od starej, kiedy jest przypał na dzień, na dzielni?
Jeszcze raz.
Wciąż dostajesz klapsy od starej, kiedy jest przypał na dzielni?
Kiedy przyjechałem do Polski z Irlandii? Jeszcze raz.
Czy wciąż dostajesz klapsy od starej, kiedy jest przypał na dzielni?
W którym roku urodziłem się i zostałem przyprowadzony do domu?
No prawie.
Prawie?
<laughs> Nie.
Kom- nie, nie wiem kompletnie, co powiedziałeś.
To staraj się odpowiedzieć.
Do szpitala?
<laughs> Tak, do szpitala.
Dobra.
Wciąż dostajesz klapsy od starej, kiedy jest przypał na dzielni?
Kiedy jest przypał, na końcu coś było? Kiedy jest przypał na dzielni? Tak?
Ale to nie całe pytanie.
A... A...
Okej. Wciąż dostajesz kl...
No nie, nic nie słyszę.
Okej. Wciąż dostajesz klapsy od starej, gdy jest przypał na dzielni?
Kto dostaje opierdol, kiedy jest przypał na dzielni? No nie wiem, lider zespołu jakiś.
Okej.
Osiedlowy?
Blisko, ale nie.
Blisko. Ale nie.
Następne.
Jakie?
<laughs> Gdzie bio...
Następne?
Tak.
Dobra.
Czy to prawda,
Czy to prawda,
że <laughs> siejesz ferment na dzielni?
że za granicą jest lepszy YouTube? Tak?
Nie, ale to jest prawda.
Ale... Pe...
Odpowiadam na pytanie.
Dobra.
Okej. <laughs>
<laughs>
Czy to prawda, że siejesz ferment na dzielni?
Tak, to prawda. Nie rozumiem, co powiedziałeś, ale to prawda.
<laughs> To cieszę się, no to macie odpowiedź. Przynajmniej jedna szczera odpowiedź od Sitr0xa. Yy, I ostatnie pytanie.
Z... Czekaj, zgadłem?
Nie.
A dobrze powiedziałem?
Nie. Znaczy tak, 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 tak.
Tak? I na, następne idziemy?
Tak.
Dobra.
Dziesiąte. Sprzedałeś się?
Zsikałem się? Nie.
Nie. Sprzedałeś się?
Spierdziałem się? Też nie.
Ludzie, jeszcze do tego dojdziemy. Sprzedałeś się?
Sprze sprzedałem się, tak? Nie, skądże? Nigdy w życiu.
<laughs> No, to chyba wszystkie, tak.
Ko koniec?
To już koniec wszystkich pytań od Sitr0xa.
O Jezu, pokaż mi je, bo nie mogę. Nie mogę przeżyć, jakie to były.
<laughs>
Kiedy przeprowadzisz się do... To, to zgadłem. Jaki jest twój... O Jezu, ulubiony bigos? Rodzice przy narodzinach. Do you under...
No, jedno po angielsku to nie miałem.
Eee.
Jara cię denatural to? Kiedy Skyrim, to też byłem ten. Co sądzisz o sytuacji politycznej w Vanuatu? Hmm?
Te, na ostatnim, na Iraku, co dawałeś cały czas.
No, ale to już było ten, ten, blisko. Bo słyszałem i, Q na końcu, tak czytałem z ust Q, nie?
Nie. No.
Dobra, wciąż dostajesz klapsy od starej, kiedy jest przy... <laughs> To, to było dobre. To prawda, że się jesz... <laughs> To, to, to prawda. Okej, przydało się.
I wtedy powiedziałem.
Dobra, moi drodzy, także to było chyba na tyle w tym materiale. Bardzo dziękuję wam za, za wysłuchanie nas, za obejrzenie. Dziękuję ci. Możecie sami ocenić, kto zwyciężył, komu udało się odpowiedzieć na więcej pytań.
Ale to chyba jest oczywiste, że ja.
Że ja. Możecie, słuchajcie, piszcie w komentarzach, czekaj, piszcie w komentarzach, kto według was miał lepsze pytania, kto lepiej się przygotował, kto lepiej poszedł do tego challenge'u.
Ale
My się chyba tym z wami, tym z wami, tymczasem z wami żegnamy. Chcesz coś jeszcze dodać, Damianku?
tak, chciałem po prostu dodać, że moje pytania były trudniejsze, więc musicie to też wziąć pod uwagę, jeżeli będziecie głosować na zwycięzcę.
Słucham. Tak, dobra, także tak, tak to słuchajcie było. Dziękuję wam bardzo za uwagę, jeżeli wam się spodobało, łapka w górę, my się z wami żegnamy. Dzięki Filipowi, który tutaj siedział z nami, którego być może słyszeliście od czasu do czasu, jak się tutaj z nami chichrał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.